Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja nazywam się Hugo Braun i w dzisiejszym odcinku zapraszam Was na kolejny ekstra przegląd. W dzisiejszym filmie przeanalizujemy sobie to, kto może z Ekstraklasy spaść. Ja również wytypuję w dzisiejszym filmie właśnie tą trójkę pechowych ekip w obecnej kampanii PKO Bank Polskiej Ekstraklasy. No niestety się z nią pożegnają, ale do rozpoczęcia gry na wiosnę w Ekstraklasie pozostało już zaledwie 5 dni i ja dzisiaj wybieram najlepszego, oczywiście w moim uznaniu gdzieś subiektywnie najlepszego piłkarza właśnie z takim numerem i wybieram Oskara Repkę z GKS-u Katowice. Mimo że bardzo wiele mówiło się o odejściu tego piłkarza, tak no zaimponował mi on właśnie w rundzie jesiennej obok Mateusza Kowalczyka, gdzieś porządkował tą grę GKS-u w środku pola i gdzieś ten duet, można powiedzieć, że zyskał takie moje sentymentalne uznanie. A my przechodzimy do tematów innych, bo dzisiaj o GKS-ie nie będziemy mówić. Ja jakby wykluczyłem na ten moment spadek GKS-u Katowice, czy to pewnie Motoru Lublin, ktoś tutaj by powiedział, że Beniaminkowie właśnie będą mieli problem na wiosnę, ale ja tak nie uważam. W mojej opinii te ekipy weszły w sposób fenomenalny do PKO Bank Polskiej Ekstraklasy, jak najbardziej zasługują, żeby w niej pozostać i ja postawiłbym, że właśnie one pozostaną. Przeanalizujemy sobie ekipy od samego dołu do Piasta Gliwice. Może na początek właśnie powiem parę słów o Piaście. Również chciałem gdzieś tutaj właśnie włączyć ekipę Aleksandra Vukovicia, ale uznałem, że ze względu na te wzmocnienia, które zostały dokonane tutaj za środki pozyskane właśnie z miasta Gliwice, co budzi gdzieś, można powiedzieć, kontrowersje. Jednakże właśnie takie transfery jak Erik Żyrka, czy to Akim Zedadka, mimo odejścia Arkadiusza Pyrki, w mojej opinii są taką kartą, która gdzieś eliminuje raczej Piasta z walki o utrzymanie, też zresztą fenomenalny szkoleniowiec. Nowego szkoleniowca ma za to Śląsk Wrocław. I jest to ekipa, którą typuję do spadku. Ta ekipa aktualnie znajduje się na 18. miejscu. W mojej opinii ten spadek został poniekąd przesądzony tymi ostatnimi meczami w właśnie rundzie jesiennej. Również tym spotkaniem przełożonym z Radomiakiem Radom. No była to gdzieś katastrofa. Ja bardzo wyraźnie podkreślałem przed tym, zarówno jak i przed tym meczem z Puszczą, czy to z Lechią Gdańsk, że będą to mecze absolutnie kluczowe, można powiedzieć takie krytyczne dla tutaj walki o utrzymanie, no a niestety zdobycz punktowa w postaci zera, bo to tutaj naprawdę jest gdzieś, można powiedzieć, przerażające, żeby z drużynami w tak ważnych meczach, z drużynami konkurencyjnymi właśnie nie zdobyć ani oczka. No i ile by punktów nie było potrzebnych do właśnie utrzymania, bo ja sobie tutaj gdzieś statystyki z poprzednich lat przygotowałem. Przed sezonem 38, właśnie kiedy tam taka, można powiedzieć, niebywała ta walka o ligowy byt była z Koroną, która się w ostatniej chwili gdzieś zerwała, ale to Radomiak zajął 15. miejsce.
Właśnie dwa sezony temu to Śląsk Wrocław i trzy sezony temu Śląsk również. Dwa sezony temu to 38 punktów, a trzy sezony temu to 35 punktów. W mojej opinii w tym sezonie też mogę gdzieś taki, <laughs> można powiedzieć, ślepy strzał oddać. Ta 15. drużyna będzie miała punktów 39, także tutaj pójdziemy krok dalej. No ale co do Śląska, no, można powiedzieć gdzieś wracając, do zdobycia pozostało jeszcze 48 punktów. No i Śląsk będzie potrzebował, tak jak ja tutaj wyliczyłem, utrzymanie w poprzedniej kampanii, takiego hipotetycznego oczywiście, Śląsk będzie potrzebował 28, a do mojego typu gdzieś 29 punktów. No jest to punktowanie i nie oszukujmy się tutaj na poziomie być może mistrzowskim, a na pewno gdzieś drużyny z czołówki. Wiemy, że dyrektor sportowy Rafał Grodzicki pozyskał tutaj dwóch zawodników, no jest to Alhamlawi i Linares, czyli zawodnicy w teorii na te pozycje, które gdzieś kulały. Też te sparingi mimo właśnie porażki z Olimpią Lublianą, czy to właśnie Ujpestem zremisowane 0-0, to dały taki, można powiedzieć, dość pozytywny odzew. Ostatni sparing z Deportivo Mineirą wygrany aż 7-0, także Śląsk wygrał wyżej niż Real Madryt z tą drużyną, co jest, można powiedzieć, szokujące, ale ja bym się do tego nie przywiązywał. No, mogą wlać takie pasmo, można powiedzieć, optymizmu. Tutaj kluczowe przede wszystkim będą te pierwsze mecze. No, ten mecz z Radomiakiem to jest absolutnie obligum tutaj. Jeżeli w tym spotkaniu no, nie uda się zdobyć 3 punktów, to naprawdę można się już żegnać. Niektórzy już w tym momencie właśnie żegnają tą ekipę, a tak naprawdę po pierwszych 4 meczach no, przydałoby się gdzieś nawet myśleć o 10 punktach. No, ciężko tutaj powiedzieć tak naprawdę coś innego, bo zdobyć w postaci 8, no już można powiedzieć też nieco tą sytuację poprawia, ale jednocześnie niejako ją komplikuje, także tutaj naprawdę to punktowanie musi być na poziomie mistrzowskim. No i ja typuję Śląsk Wrocław do spadku, ale stawiam, że Śląsk zakończy ten sezon na 17. miejscu. Wyprzedzi jedynie Lechię Gdańsk, która to miała, jak dobrze wiemy, właśnie problemy licencyjne. Ostatnio dla przeglądu sportowego wywiadu udzielił Freddy Furt, kierownik działu licencji PZPN. No i poinformował on, że Lechia dosłała, można powiedzieć, takie potwierdzenia tych płatności, które to gdzieś tam były wymagane w tej decyzji licencyjnej, bo ta decyzja tak naprawdę, oczywiście jest tam tryb odwoławczy, 5 dni jest bodajże na to, ale tutaj tak naprawdę nie było się od czego odwoływać i trzeba było po prostu spełnić konkretne warunki. No mi się to gdzieś takie podejście w tym aspekcie podoba, natomiast pewnie wielu znajdziemy przeciwników tego, że w ogóle Lechia może przystąpić gdzieś tutaj do tych rozgrywek. Wiemy, że z klubem pożegnał się Konrado, który to miał trafić do Śląska. Też wielu obserwatorów, między innymi taki dosyć barwny komentarz Wojciecha Jagody tutaj się głowił. Cóż to za zawodnik, żeby tutaj Śląsk aż takie właśnie starania o niego toczył. No i gdzieś w mojej opinii przydałby się mimo tego właśnie w WKS-ie, ale trafił tam Marc Linares. Zobaczymy, jak się spisze ten piłkarz. Na razie jak najbardziej optymistycznie się pokazał. No i gdzieś do środy tutaj ta sprawa ma być załatwiona z licencją. Wiemy również o tym zakazie transferowym, który się no niejako z tym wiąże. No i ze względu na to właśnie sytuacja Lechii Gdańsk no gdzieś w mojej opinii staje się trudna i ja osobiście, mimo oczywiście gdzieś tutaj takiego można powiedzieć pozytywnego tego wejścia nowego trenera, który to przecież zdołał pokonać, no ale pokonał Śląsk Wrocław, tak ja na przykład w tym meczu z Pogonią Szczecin to była kompletna katastrofa, ale później z GKS-em no gra w obronie na pewno musi ulec zmianie i zobaczymy, czy tutaj tak rzeczywiście wydarzy. No ten mankament jest bardzo wyraźny, bo w ofensywie to nie wygląda źle jeszcze za gdzieś kadencji Szymona Grabowskiego ta gra po 70 minucie była ogromnym problemem, ale mimo wszystko może nieco naiwnie, ale ja typuję Lechię na ostatnie miejsce w tabeli. Przechodzimy teraz do tego, co jest ciekawsze. No i mamy tutaj właśnie kilka ekip walczących o to, można powiedzieć, miejsce tak naprawdę jedno. Może niekoniecznie oni walczą, ale to miejsce jest dla nich takim widmem zagrożenia. No i zaczniemy sobie właśnie po kolei od dołu. Na początek mamy Koronę Kielce, która jest na 16 miejscu, zakończyła tą rundę w strefie spadkowej po tym zwycięstwie Radomiaka, a po własnym remisie z Pogonią Szczecin, który był dość rezultatem pozytywny. Ten mecz był potworny. Naprawdę nie wiem, czy gdzieś gorsze spotkanie oglądałem. Ja gdzieś tam relację z tego meczu napisałem. Jeżeli ktoś chciałby gdzieś tam przeczytać to, w jakich ja tam słowach opisywałem to, co wyprawiali podopieczni przede wszystkim Roberta Kolendowicza, to bardzo serdecznie zapraszam. No ale gdzieś dla Korony to był wynik taki pozytywny, mimo tego właśnie zimowali oni w strefie spadkowej. No i niewiele się tam wydarzyło. Tam wiemy, że przede wszystkim zmiany na stanowiskach w sztabie trenerskim. Właśnie tutaj to były takie zaszłości, można powiedzieć, jeszcze po byłym szkoleniowcu właśnie tutaj teraz wokół Jacka Zielińskiego, czyli szkoleniowca bardzo doświadczonego, bardzo uznanego, dobudowano tak naprawdę taki sztab, może wedle jego żądania, a z klubem pożegnał się Dany Trejo. Ja osobiście uważam, że Korona Kielce utrzyma się w Ekstraklasie i chciałbym, może powiedzieć, wyróżnić Pau Restę, który gdzieś w mojej opinii ta runda będzie należała do niego. Może to jest kolejny taki nieco strzał na chybił trafił, ale gdzieś tutaj uważam, że naprawdę hiszpański obrońca może spisać się nieźle w tej właśnie rundzie. Na 15 miejscu mamy Puszczę Niepołomice, no i w przypadku Puszczy tych ruchów było nieco więcej. Lee Jin-hyun, czyli też piłkarz taki gdzieś przeze mnie postrzegany jako taka bardzo pozytywna postać, właśnie pożegnał się z Puszczą, a szkoda, bo tak jak powiedziałem już zresztą wnosił taki pozytywny błysk, również Michał Walski, ale przede wszystkim Wojciech Hajda, no trafił do Miedzi Legnica, nie wiem, Tutaj właściwie dlaczego doszło do tego ruchu, bo właśnie Wojciech Hajda kojarzył mi się z takim, można powiedzieć, może mentalnym podejściem Puszczy, taką zawziętością, no i wielka szkoda, że opuścił on tą drużynę. Przyszedł za to do właśnie drużyny z Niepołomic Antoni Klimek z Widzewa Łódź. No i właśnie wydaje mi się, że być może właśnie Lee Jin-hyuna on tutaj zastąpi na takiej pozycji. Nie wiem, czy będzie on właśnie tak przywiązany do tego skrzydła, być może, ale może również właśnie tą rolę może takiej dziesiątki u Tomasza Tułacza będzie pełnił. W rozmowie dla Canal Plus powiedział, że Tomasz Tułacz daje mu więcej wolnej ręki niż Daniel Myśliwiec, właściwie więcej wolnej ręki zawodnikom ofensywnym. Nie wiem, czy tutaj siebie miał na myśli, raczej tak. No takie dosyć ciekawe porównanie między Danielem Myśliwcem a Tomaszem Tułaczem. No i ten terminarz też wydaje się dosyć trudny, bo to są starcia z Górnikiem, Zagłębiem, Legią, później gdzieś starcie właśnie z Lechią tutaj należałoby punktować, przecież pamiętamy to wysokie zwycięstwo w rundzie jesiennej właśnie nad Lechią 4-1. Po tym meczu ta Puszcza nieco zaliczyła taki zjazd, a później zaliczyła progres na końcu rundy, te fenomenalne mecze z Widzewem, czy to raczej niefenomenalne, ale wygrany mecz we Wrocławiu. Również Puszcza awansowała do ćwierćfinału Pucharu Polski, o czym warto powiedzieć, także również może gdzieś nawet narodowy do tej myśli Niepołomiczan wróci. Już chciałem przechodzić dalej, ale przypomniałem sobie jeszcze o niemalże fundamentalnej kwestii. No przecież Puszcza wraca na swój obiekt. Najpewniej będzie to właśnie w drugim meczu domowym tej rundy. Być może przy Kałuży rozegrają to pierwszy mecz, wyrażono na to niedawno zgodę. Także ten obiekt na pewno tutaj drużynie Tomasza Tułacza pomoże i ja nie typuję tutaj tej ekipy jako tego mojego kandydata do spadku. Na 14. miejscu mamy Zagłębie Lubin, które to również tutaj ten terminarz na te pierwsze kolejki ma taki dosyć przyjazny, no ale do klubu trafili przede wszystkim tutaj dwóch piłkarzy z Ligi Skandynawskiej, to jest pomocnik i obrońca, właśnie Aleksander Abrahamsson i Ludwik Fritzson. No tutaj takie kompletnie, można powiedzieć, nowe twarze, ale w barwach swojej byłej drużyny, której, przepraszam, ale tutaj nazwy no nie odważę się wymówić, byli to piłkarze uznani, także być może oni wzmocnią tą drużynę. Też w przeglądzie jednym mówiłem, że niespodziewanie drużynę opuścił Wacław Sejk, no ale gdzieś ten powrót po kontuzji Dawida Kurminowskiego, czy to przede wszystkim Kajetan Szmyt, który mam nadzieję, że gdzieś w końcu odzyska swój blask i pokaże tutaj taką pełnię swoich możliwości, jaką gdzieś dysponował w Warcie Poznań.
No i do tego oczywiście Tomasz Pieńko, że tutaj ten tercet stworzy taką można powiedzieć autostradę dla Zagłębia w walce o to ósme miejsce, bo gdzieś tam mój kolega redakcyjny napisał, że ósme miejsce przyjęliby z pocałowaniem ręki i ja też tak uważam, że właśnie oni odbiją w kierunku tego ósmego miejsca i zdołają utrzymać się w Ekstraklasie, może nie kończąc aż tak wysoko, ale będą na pewno gdzieś tutaj, chociażby na tym miejscu, na którym są. A na 13. miejscu jest Stal Mielec, która to no, nie dokonała wielu ruchów, właściwie nikt do klubu gdzieś znaczący nie przyszedł, a z klubem pożegnali się zawodnicy mniej istotni, czyli Koki Hinokio i Petros Bagalianis, przede wszystkim ten drugi, można powiedzieć, że rozczarował, tylko 5 spotkań w ramach właśnie PKO Bank Polskiej Ekstraklasy, ale Janusz Niedźwiedź bardzo mi imponuje. Naprawdę to, jak ta drużyna zaczęła fajnie grać w piłkę, jest imponujące. Tutaj może taka namiastka nawet Widzewa. No ten najbliższy kalendarz, bo wiemy, że tutaj tak naprawdę te pierwsze 4 czy 5 spotkań są najważniejsze. No i mamy GKS Katowice w kolejce 19, później Jagiellonię, Pogoń Szczecin i Piast Gliwice, to są te pierwsze 4 kolejki. No tu jeszcze właściwie można dodać, że ta piąta jest z Koroną Kielce, także takie można powiedzieć bardzo ważne bezpośrednie starcie. No pytanie, jak ci napastnicy będą się spisywać, bo wiemy, że to Rawa Aseja, który zapowiadał 20 goli, na razie pozostał na jednym i jest, można powiedzieć, tylko rezerwowym. Dużo lepszym rezerwowym jest Łukasz Wolsztyński, który mi niebywale imponuje. No i przede wszystkim Ilja Szkurin. Zobaczymy, czy tutaj, można powiedzieć, profesor Szkurin z Mielca zdoła strzelić jeszcze kilka bramek, a może nawet gdzieś włączyć się jeszcze do walki o koronę króla strzelców, bo ja naprawdę dostrzegam gdzieś, można powiedzieć, potencjał w tym zawodniku. Ja nie typuję, że Stal Mielec spadnie. No to pewnie gdzieś tutaj niektórzy z Was się domyślają, że moim typem do spadku będzie Radomiak Radom. Może być to bardzo kontrowersyjne, ale przede wszystkim to jest ten terminarz. Ja tutaj dlatego tą wstawkę przygotowałem, że ten terminarz na początku jest, można powiedzieć, bardzo trudny, bo to tylko starcie z outsiderem w 20. kolejce, czyli ze Śląskiem Wrocław na własnym boisku o godzinie 14:45 w sobotę. Śląsk na początku zaczyna w poniedziałek, a później 2 lub 3 mecze są w sobotę o 14:45, także coś pięknego. No i w Radomiaku doszło do takiego przewrotu, że w mojej opinii właśnie ta drużyna spadnie. No przede wszystkim brak Leonardo Rochy, czyli zajmujesz w tym momencie 12. miejsce, no ale przewaga jest bardzo niewielka, ale czynisz to w taki sposób, że masz z przodu napastnika, który no, jest w tym momencie ex aequo liderem w klasyfikacji strzelców i oczywiście został on w Ekstraklasie, ale przeszedł do Rakowa, także pewnie tutaj będzie jeszcze miał szansę, żeby powalczyć, bo nie wiemy, jak on rzeczywiście skuteczny będzie. No ale przede wszystkim ten przewrót. No tutaj wiemy, że bardzo właśnie piłkarze tacy, można powiedzieć, przyszli, którzy mogą wlać tą nadzieję, również João Henriques, to jest nowy trener, zastąpił on Bruno Baltazara, to raczej będzie zmiana pozytywna. Paulus Golubikas, Jonathan Junior, tutaj to są piłkarze tacy, którzy mogą stanowić rzeczywiście o sile, również Marco Burch, którego bardzo dobrze znamy. Mamy również Perottiego, Steve'a Kinga i Rafaela Barbossę.
O tym ja mówiłem w dedykowanym filmie poświęconym właśnie Radomiakowi. No ale gdzieś te historie wydają mi się takie dosyć jakby zbyt skomplikowane i przede wszystkim ten terminarz może niejako podłamać drużynę gdzieś tutaj mentalnie. Nie będę tutaj może zwolnienia trenera wieszczył, bo to by była nieco może przesada, gdyby aż tak często w Radomiu zwalniano tych trenerów, ale tam jest absolutny brak stabilizacji pod tym kątem. Przecież znamy kulisy zwolnienia ostatnio trenera i tutaj nie mam na myśli już tylko Bruno Baltazara, ale przecież ta historia gdzieś właśnie ze wspólnym pokojem hotelowym, no to jest gdzieś kompletny absurd, no ale tak ta rzeczywistość niestety wygląda. No i ja właśnie jako tą trzecią drużynę typuję tutaj Radomiaka Radom. Ja bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie tego odcinka z serii Ekstra Przegląd. Do rozpoczęcia rundy wiosennej pozostało już bardzo niewiele, także będziemy gdzieś tutaj wyczekiwać, będziemy wypatrywać i będziemy właśnie tutaj obserwować, jak bardzo skompromituje się w moich typach. Bardzo serdecznie dziękuję, miłej niedzieli, cześć.